A nazywa się Jan Tatarowicz. To on.
Jest mocny, jest naprawdę mocny. A nie, niech nie zmyli, że specjalnie jakoś śpiący jest Janek, e, bo to raczej związane jest ze stresem. Ja pamiętam, że a zawsze przed walkami to się właśnie po trzysta razy. Ale dobrze, dotlenił się, to teraz trzeba dotlenić mięśnie, które i tak są już spompowane do granic możliwości.
Pamiętajmy o czasie. Zegar,
Zobacz, jaka parabola skoku.
zegar cały czas odmierza te upływające sekundy. Świetnie. Trzeci motylek w uchwycie już Janka Tatarowicza.
Mam wrażenie, że ten chłopak się nigdy nie męczy.
Ruchomy drążek. I później rozhuśtane kołki.
A ty co robiłeś w wieku dwudziestu lat?
Raz. Oj, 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 uwaga, problemy Janka!
Nie, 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 nie!
Problemy Janka Tatarowicza i on już się z tych opresji chyba nie wyjdzie.
Zablokował się drążek. No oczywiście leciutko tylko podeszła buta zanurzona, ale nie to było głównym problemem. Oj, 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 szkoda!
Słucham? Komu dedykujesz start? Nie słyszę. Komu dedykujesz start? Komu dedykujesz start? Co, co to znaczy? Nie wiem, co to znaczy. Ale jestem.